Lata dziewięćdziesiąte, jak w sumie każde inne, rządziły się swoimi prawami oraz przyzwyczajeniami na rynku. Jednym z bardziej zauważalnych i charakterystycznych zjawisk była marketingowa maskotka każdej szanującej się firmy. Nie inaczej było oczywiście w grach wideo, a doskonałymi i znanymi do dzisiaj przykładami niech będzie Crash i Spyro dla Sony, Mario i Link dla Nintendo, Rayman dla Ubisoftu czy Sonic dla Segi. Crystal Dynamics, studio, które zasłynęło za sprawą serii Legacy of Kain i rebootów Tomb Raidera, działało jeszcze jako mały siusiu majtek. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku nie wiedzieli jeszcze, że ich serie sprzedadzą się tak doskonale, bo pierwsza część Legacy of Kain wyszła w dziewięćdziesiątym szóstym. Tak więc do stworzenia serii Gex namówili ich włodarze z firmy produkującej konsole trzy D O, bo oni również chcieli mieć maskotkę kojarzoną tylko z tym produktem. Główną postacią odpowiedzialną za powstanie Gexa był Lyle Hall, który pełnił funkcję producenta gry. Pracował on wcześniej między innymi przy takich tytułach jak The Jungle Book i świetnym Cool Spoocie. Za ogólną koncepcję kreatywną odpowiadał także Glenn Schofield, który później stworzył między innymi serię Dead Space. <laughs> Nieźle jak na twórcę gadającej jaszczurki, prawda? Za projekt samego Gexa odpowiadał Justin Knorr, artysta koncepcyjny i animator. Chcieli stworzyć postać cool, która będzie mogła rzucać żartami i komentować wszystko, co się dzieje na ekranie. Trochę jak Bugs Bunny z syndromem M T V. W amerykańskiej wersji Gex przemawiał głosem Dandiego Goulda, komika stand-upowego i scenarzystę Simpsonów. Jego sarkastyczne teksty i popkulturowe nawiązania nadawały grze unikalny ton. No i się udało. Pierwsza część gry na samej niszowej konsoli trzy D O sprzedała się tak dobrze, że bardzo szybko grę przeniesiono na kolejne platformy, w tym P C i PlayStation jeden. Pierwszy Gex był klasyczną platformówką dwa D, a jego kolejne części Gex Enter the Gecko i Gex trzy Deep Cover Gecko wskoczyły do świata trzy D, idąc tropem Super Mario sześćdziesiąt cztery i Crasha Bandicoota. Dobra, trochę się rozgadałem o historii marki, ja tak naprawdę nagrywam ten film, aby zaprezentować wam remaster tych wszystkich produkcji, który wyszedł w tym roku. Także spóźniony dżingiel i lecimy z tematem. Gex, gadający gekon z obsesją na punkcie telewizji, który przechodzi przez światy stylizowane na różne gatunki popkultury. Oto więc przed wami paczka trzech gier, które zapomniane przez ludzkość powracają. Ale czy Gex Trilogy powinien mieć w nazwie podtytuł remaster?
Zacznijmy od szybkiego przedstawienia wszystkich gier. Pierwszy Gex to platformówka dwa D. Nasz Gekon z tragiczną jak na tak barwną postać historią zostaje wciągnięty przez telewizor do świata Hollywood. A by wydostać się z cyfrowych krain, musi je wszystkie odblokować. Na końcu przygody czekać bowiem będzie zły Rez, który stoi za całą tą szopką z przenosinami. W samej grze naszym zadaniem jest zbieranie kolejnych pilotów, które to odblokują kolejne poziomy na mapie świata. Będziemy zwiedzali cmentarz z horrorów klasy B, kreskówkową krainę rodem z Królika Bugsa, dżunglę czy cyberświat. Dlaczego to ta właśnie gra okazała się sukcesem? Jak na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok była to gra całkiem złożona gameplayowo. Gekon potrafił przyklejać się do ścian i sufitów niczym Spider-Man, wciągać językiem znajdźki i bonusy, atakować swoim ogonem czy odbijać się od niego jak sprężyna. Choć sterowanie jest tutaj dość ociążałe, a kamera czasami zbyt blisko jaszczura, to faktycznie pierwsza część tej gry to całkiem przyjemna rozrywka, nawet dzisiaj. Niestety trend przeprowadzki w trzy D dopadł również i tą markę, a Crystal Dynamics, przynajmniej w przypadku Gexa dwa, poradziło sobie z tą sztuką dość średnio. Po pokonaniu Reza, Gex wraca do swojego leniwego stylu życia i znów zaszywa się przed telewizorem. Niestety rząd U S A kontaktuje się z nim, ponieważ Rez powrócił i zagraża całemu światu. Gex zostaje agentem rządowym, a jego zadaniem jest ponownie wejść do Media Dimension i pokonać Reza raz jeszcze. I choć tym razem postarano się o lepsze etapy tematyczne, bo poza horrorem mamy parodię filmów szpiegowskich, kung fu czy prehistorycznych, tak kulał rdzeń produkcji, czyli sterowanie i kamera. Jaszczur skakał chaotycznie, kamera wariowała kilka razy na minutę, a całość wydawała się naspidowana. Choć projekty poziomów broniły całość, tak dziwne decyzje twórców dzisiejszym graczom mogą nie przypaść do gustu, bo tutaj, aby na każdej planszy zdobyć komplet pilotów, etap przejść trzeba nawet cztery razy. Nie da się zaliczyć wszystkich misji za jednym podejściem. Choć często będą to nieco inne sposoby i ścieżki przemierzania, tak jednak jak ktoś nie lubi backtrackingu, dziś może na to narzekać. Przypominam jednak, że dawniej takie odtwarzanie było normą, a gracze często wyciskali z każdej gry cały sok, więc akurat mechanika taka była całkiem ciekawa. Piloty są w grze tej na tyle ważną walutą, że odblokowanie finałowego bossa wymaga ich całkiem sporo. Na tyle, aby siedemdziesiąt pięć procent plansz mieć wymaksowanych. Przyznam, nie bawiłem się źle, ale chaos sterowania i kamery dają tutaj w kość. Na całe szczęście twórcy wyciągnęli wnioski i premiera Gex trzy Deep Cover Gecko była już bardzo udana, choć nie sprzedażowo, o czym później. Tym razem porwana została piękna agentka, a więc wracamy do świata parodii i ponownie zbieramy piloty. Choć podstawa mechaniki zbieractwa pozostała bez zmian, a więc ponownie etapy przechodzić trzeba kilka razy, to poprawiono ich jakość i długość. Teraz bez powtórek każdy etap to zupełnie inny temat parodii kina. Western, kosmos, kino świąteczne, piraci, filmy historyczne i inne.
Gex trzy kipiał ciekawymi pomysłami, czego ewidentnie brakowało w drugiej części. Tutaj była nawet jazda na desce snowboardowej, niszczenie czołgiem czy ujeżdżanie osiołków. To zdecydowanie najlepsza część całej trylogii. Był to jednakowoż ostatni śpiew Gekona w swojej karierze. Choć Gex był popularny i dobrze przyjęty, nigdy nie osiągnął statusu blockbustera na miarę Crasha, Mario czy Spyro. Marka miała swój styl, ale nie zbudowała aż tak silnej tożsamości jak konkurencja. Humor Gexa był bardzo zależny od kontekstu kulturowego, a taki humor starzeje się szybciej niż gameplay. Zresztą z początkiem dwudziestego pierwszego wieku platformówki trzy D zaczęły tracić popularność na rzecz gier akcji, strzelanek, er pe gów i sandboxów. Dopiero dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, seria powróciła, ale tylko jako muzealny rekwizyt do ogrania. No właśnie, remaster produkcji niestety jest z kategorii tych leniwych, który udostępnia tylko emulator, podbija mu rozdziałkę, dodaje filtry retro i daje możliwość szybkiego zapisu oraz cofania się o pięć sekund. I tyle. Zero poprawionych tekstur, nikłe wsparcie kamery, która dalej lata jak łopata i brak ciekawych dodatków. A przepraszam, jest kilka devowych smaczków i jakieś tam szkice koncepcyjne. Jednak brakuje prawdziwego odświeżenia oraz dostosowania gier pod dzisiejsze wymagania dla młodzieży, bo ci zapewne od kolekcji odbiją się jak Gex od telewizora. Gdybym miał jednak oceniać same gry ja, trzydziestokilkuletni gracz, to nawet dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku bronią się swoimi pomysłami i jedynie druga część obniża nieco loty, co nie znaczy, że nie warto jej również ograć. A więc ocena gier to porządny sztosik, a ocena samego remastera to niestety szału ni ma. Czy warto dać lekko ponad sto złotych za całość? Jeżeli nie chcecie łamać prawa i babrać się w emulatorach, to jak najbardziej. Ciekawe, czy dzisiejsze studio Limited Run Games, które przejęło markę, ma plany wydać kolejne, już nowoczesne przygody zabawnego i kiczowatego Gekona, szczególnie że platformówki wracają do łask. Dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Gorąco zachęcam, byście zostali z nami i w przyszłości słuchali kolejnych indyczych opowieści.